Chcesz rozwinąć się w fotografii i wejść na wyższy poziom fotograficzny? Przecież to takie proste, ale czy na pewno? W dzisiejszym filmie pokażę Ci psychologiczne podejście do tego, aby rozpocząć swoją przygodę z zaawansowaną fotografią i wejść na wyższy poziom fotograficzny. Partnerem kanału jest FOTOFORMA, profesjonalny sklep foto, wideo. Pamiętaj, że każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Po pierwsze musisz chcieć coś zmienić, czyli jeśli znasz podstawy fotografii, działasz już fotograficznie, ale czujesz, że jeszcze dużo brakuje ci do tego typu sesji, jakie wykonują inni fotografowie, których obserwujesz, inspirujesz się nimi, to pamiętaj, że aby to osiągnąć, musisz podjąć decyzję, że tego chcesz. To jest bardzo ważne, aby rozpisać te wszystkie rzeczy, które mm, trzeba zrobić, aby dojść do tego momentu i krok po kroku wykonywać każdego dnia jedną rzecz. Kolejna rzecz to przesuwaj swoje granice. Ogrom razy nie będzie ci się chciało, będziesz mieć totalnie dół, że już nie masz ochoty to robić, aby przejść na kolejną lekcję kursu czy też szkolenia. Nie będzie ci się chciało wdrożyć tej wiedzy u siebie. Wiele razy będziesz myśleć, że nie, to nie dla mnie, to jest za trudne, ja się do tego nie nadaję. O, to jest bardzo częsta wymówka, ale, ale zdecydowanie mimo wszystko przesuwaj te granice, ponieważ w tych momentach takich ciężkich, gdzie masz dużo na głowie, dużo na przykład sesji masz wykonać, szybko musisz obrobić zdjęcia, bo klienci się niecierpliwą, to wtedy przesuwasz te swoje granice, czyli nie chce ci się, ale to i tak zrobisz. Nie wiesz, jak coś zrobić, to drąż temat do tego momentu, gdy się dowiesz i, i wdrożysz to u siebie. Zdecydowanie warto przekuć to w codzienny nawyk, aby popychać ten temat do przodu, czyli jeśli masz rozpisane, że ty musisz zrobić tyle sesji, chcesz się nauczyć robić sesje w takim i takim klimacie, no to pewnego rodzaju akcję musisz wykonać, czyli na przykład zapisujesz się gdzieś tam na szkolenie czy na kurs online z tego i tego tematu, który chcesz polepszyć, no i ustalasz sobie, że codziennie uczę się dwóch, trzech lekcji, poświęcam na przykład trzydzieści minut codziennie na naukę tego nowego tematu. Oczywiście wdrażasz tą wiedzę od razu w życie, więc jak już ustalasz sesję, że będziesz mieć w poniedziałek, środę czy piątek sesję, no to wykorzystuję tą wiedzę właśnie na tej sesji. Później podczas obróbki też wykorzystujesz wiedzę, którą chcesz zrobić, aby polepszyć swoje zdjęcia. Dzięki temu będziesz popychać temat rozwoju codziennie, każdego kroku po troszku. Dość wymówek, zdecydowanie. Wiele osób powie, ale ja mam dzieci, ale ja nie mam czasu, ale ja się do tego nie nadaję, chcę robić lepsze zdjęcia, ale to jest za trudne.
Dość wymówek, zdecydowanie dość wymówek. Zacznij dzisiaj i zrób mały krok do przodu. Tak jak mówiliśmy wcześniej, masz już, będziesz mieć już plan swój opracowany, jak do tego dojść i przestań sobie wmawiać, że się do tego nie nadajesz, że to jest trudne, tylko rozpisz te duże cele, które chcesz osiągnąć na małe kroki do wykonania i na takie małe zadania do wykonania i odhaczaj te zadania każdego dnia. Nie miej już takich wymówek, bo każdy z nas ma taką samą ilość czasu i ja też się na tym łapię, że coś mówię, że nie mam czasu, po czym sobie uświadamiam, że to są kwestia priorytetów, bądź właśnie wchodzi we mnie ten wewnętrzny krytyk, że Mateusz, daj spokój, już tego nie rób, ty i tak za dużo robisz i tego typu rzeczy, ale to są właśnie moje wymówki, więc zdecydowanie to u siebie zauważ i przestań to robić. Mierz swoje efekty, to bardzo, bardzo ważne, aby mierzyć swoje postępy. Jak to zrobić? To proste, zapisuj je. Na przykład rób takie swoje, swój dziennik zwycięstw danego dnia i na przykład wpisz, ile sesji w danym miesiącu udało ci się zrobić. Rób to codziennie i takie zestawienie miesiąca właśnie zrób właśnie, ile na przykład sesji udało ci się zrobić, ile sesji obrobiłeś, ile sesji oddałeś klientów, ile klientów powiedziało ci, że robisz świetne zdjęcia. Zapisuj te swoje komentarze, proś o rekomendacje swoich klientów, tak aby mieć te, mieć te mm, rekomendacje u siebie. Zapisuj je w swoim właśnie takim notatniku, no i zapisuj też, ile udało ci się zarobić w danym miesiącu z fotografii, dzięki czemu będziesz mieć możliwość porównać te wyniki z innymi miesiącami. Dzięki temu widzisz, że idziesz do przodu, rozwijasz się, było lepiej teraz w październiku niż we wrześniu, bo zrobiłeś to, to i to. A więc robimy plan znowu na listopad, że musimy zrobić to, to i to, żeby było lepiej niż w październiku. Więc dzięki temu, że mm, będziesz wiedzieć, co, co robisz dobrze, co robisz źle, no i właśnie, że się rozwijasz w fotografii. Pamiętaj zdecydowanie, że w tobie jest potencjał i możesz żyć własnym życiem, a nie takim życiem, które ci przypisuje los lub inni ludzie, tylko bierzesz sprawy w swoje ręce, ciśniesz mocno z każdym dniem w dążeniu do osiągnięciu tego celu, jakim dla ciebie jest na przykład być zaawansowanym fotografem, wejście na wyższy poziom fotograficzny. Zdecydowanie to jest w twoim zasięgu, tylko daj sobie na to przestrzeń, daj sobie na to czas i daj sobie na to obowiązek wykonywania tych kroków, które są do wykonania.